Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би розказати про вдячність. Запрошую! Вдячність — це вміння радіти з малих справ з малих речей, які відбуваються в нашому житті. W kontekście odnosów z Bogiem, dzięczność bardzo nam pomaga odkrywać, nasi nasze ujęcia o Bogu. czas często możemy mieć taką pomyłkową myśl pro Bogu, że on zapomina o nas, że on nie dba o nas, że w naszym życiu jest różnych momentów składnych i dlatego gdzieś możemy odchodzić od Boga, zapominać o Nim, czy własne może formować się w nas taka ujawa o Nim, że On jest tam daleko i nie pamięta Ale jeśli jest w nas wdzięczność, to jest, no też i nasze serce odkrywa się na, na dar, na inne dary Boga, bo Bóg nikomu nie, nie w tym momencie nam dobro, My szybciej możemy bo ty w tome nie widził w a więc jest szczęśliwy, więc zawsze chce dawać. I wdzięczność jest tym sposobem, jaki też odkrywa nasze, nasze życie, nasze serce na, na następne dary i przynosi radzi. Wczoraj podarowały nam jachody. I ta szczedlis była tak wielka, ich było przybliżonno 10, 10 kg. Ja zradziłem, ale potem tu no, co ja zrobił własne. Z tymi co Ale potem e, właśnie przyszła w żeby ich rozdawać, rozdawać innym. I też ja potem tym marcu w z tego, żeby ich dawać im, i Baczył, co, tym e, e, i i tym miejscu, w tym miejscu, w innych, jak w to jak w I to jest tym to rzecz, ale pokazuje, jak też w naszym duchowym życiu możemy mieć tę wdzięczność, możemy radzić z tych małych rzeczy. I każdego dnia możemy odkrywać te dary Boga. Co dzisiaj jest dla Ciebie darem? Za co Ty dzisiaj możesz być wdzięczny Bogowi? Co dzisiaj Bóg chce dać Tobie? Problema jest też w tym, że my mamymo swoje plany, my mamymo swoje schematy, i kawałeś, że dzieje się po innemu, jak nam chce. ja też możemy własne nie pomijać tego jak jak Bóg jeszcze wtedy, nas. Niechaj dzisiaj no dzisiaj będzie ten dzień, w którym odkrywasz ci, ci rady z tych małych spraw, małych rzeczy, jakie robi dla ciebie Boch